Witom wos, kochani, jo sie tu nagrywōm z mojigo ôgrōdka. Prziszłach tutaj po te cukinie, bo dzisiej wōm zrobia coś pysznego. Tutaj rośnie tako moja dziko łōnczka. Zrobiłach jōm specjalnie do pszczōłek. Popatrza, co tu jeszcze mōm. Jakeś resztki. Tu je jedna. To jeszcze sōm malutke. A tu je drugo. O, tak. No, to mōmy fajne cukinie i zapraszōm wos na mōj filmik. I tu ino chca wōm pokozać moje drzewka awokado. Ône majōm 1,5 roku. Fto mo interesa, jak take drzewka samymu se wyhodować, to filmik je na mojim kanale, zapraszōm serdecznie. No ale teroz zabierōmy sie już za placki i potrzebujymy pół kilograma ôbranych kartofli, jedna cukinia tako, tutaj miała 300 gram, sōl, pieprz oczywiście do smaku i dwie małe cebule, jedno jajko i bułka tarto. Moja panierka tutaj je dōmowo, jo zawsze robia sama panierka, tyż pokoża wōm w nastympnym filmiku, co tam do środka dodaja. I tak, zaczynōmy ôd starcia cukinii na dużych ôczkach. Cukinia je oczywiście umyto i kōńcōwki sōm ôdkrojōne. I z przypraw dodaja ino sōl i pieprz. Jeżeli ftoś lubi wiyncyj jakichś innych przypraw czy jakichś ziōł, to można sobie dodać. Ale jo lubia tak tradycjōnalnie, ino z solōm i z pieprzym i tak fajnie czuć tyn smak tych kartofli i tych cukinii. Moja cukinia już tutaj je starto. Teroz jōm posola. Przemieszōm i wszystko to idzie na sitko, bo cukinia mo bardzo dużo wody i wtedy by nōm to bardzo na ôleju pryskało. Trzeba tak jōm zostawić na dobre 10 minut, aż te soki ôna puści. I teroz zabierōm sie za kartofle. Ścierōmy tak samo kartofle na dużych ôczkach. I tu kartofle już mōm tyż gotowe, starte. Dodaja je do tyj cukinii na te sitko.
Przemieszōm, jeszcze roz trocha posola i zostawiōm to wszystko na te 10 minut, aż to wszystko razym puści soki. I teroz zabierōm sie za krojynie cebuli, ale ta deska zaś mi sam tak locze i wystarczy, że pod takõ deska dōmy se take dwie gumki z krauzy i wtedy nōm sie fajnie wszystko trzimie i nic nōm niy uciekło. Jŏ mōm tutaj cebula już tyż z mojigo ôgrōdka, jedna wiynkszŏ, jedna mniejszŏ, ale weźcie take dwie średnie, to wystarczy. I kroimy wszystko w kosteczka. Nastympnie cukinia, no trocha tam ôdciekło tyj cukinii. Jak skrobi trocha zostanie w kartoflach, to je dobrze. I tak, teroz te kartofle i ta cukinia dobrze ôdciśniymy i przekładōmy na miska. Jajko lekko roztrzepać widelcym i dodać do kartofli i do cukinii. Nastympnie przidzie całŏ cebula do środka. Sōl i pieprz do smaku. I 2 łyżki bułki tartej. I wszystko razym bardzo dobrze wymieszać. Jeszcze pokosztować i doprawić, jak coś brakuje, bo te placki jednak soli potrzebujōm. I teroz bierymy sie już za smażynie. Na patelnia wlywōmy ôlej.
I na gorōncy ôlej formujymy te placki. I pieczymy je na taki złotawy, jasnobrōnzowy kolor z ôbu strōn. Placki te mi sie bardzo fajnie piekły, ôlej mi w ôgōle niy pryskoł, bo było bardzo dobrze ôdciśniynte, a poza tym ta bułka tarto bardzo dobrze wpijo ta woda, co jeszcze je z tych cukin, czy tam z tych kartofli. I tak, przewrōcōmy je wszyske zaś na drugõ strōna i z drugij strōny tyż fajnie podpiekōmy. I gotowe ôdkładōmy na papiōr kuchynny, żeby z tego tłuszczu nōm fajnie ôbciekły. I robimy nastympnõ porcyjõ. I moje placuszki sōm już gotowe, tak sie je udekorowałach, zrobiłach do nich sos śmietankowy. Można także podawać z gęstą śmietanōm albo z sosem grzybowym, smakujōm wyśmienicie. I tak, teroz tu sobie jednego już teroz skosztuja. No i smakuje oczywiście rewelacyjnie. Bardzo pyszny i w sumie szybko do zrobienia. I obiad gotowy. I tak, kochani, polecam wam ten przepis, wypróbujcie. Nie zapomnijcie o subskrypcji, o lajkowaniu. Napiszcie coś fajnego w komentarzu. Fajnie, że tu ze mną jesteście, bo bez tego by nie było tego kanału. Dziękuję wam za to. Życzę wam fajnego dnia i widzimy się znowu na następnym filmiku. Pa, pa!